Co robisz? Tyle widzów ogląda bez subskrypcji. Tutaj pokazuję to wyraźnie. Tak, to dobra rzecz. Subskrybujcie, przyjaciele. To dla nas ważne. Subskrybuj. Poprzedni odcinek. Nareszcie spotkaliśmy się. Strzelaj do artylerii. Co? Nie dostyżę sił. Panie, wybacz nam! Kto ci pozwolił strzelać z uszkodzonego Gustawa? Panie, pomyślałem! Kontynuuj swoją drogę. Władyko, dlaczego Gustaw do nas strzelił? Gustaw został uszkodzony. Tutaj nie można robić zdjęć.
КВС.
KW6.
Жарковато.
Ale tu jest gorąco.
Значит, ты уверен?
Czy jesteś pewien, że twoja droga doprowadzi cię do zwycięstwa nad Lewiatanem?
Od kiedy tak bardzo zależy ci na Lewiatanie? Zapomniałeś o Lend-Lease? Wszystko się zmienia. Ta wojna już dawno przestała dotyczyć tylko Europy i Związku Radzieckiego. Los całego świata jest zagrożony. Więc potrzebujesz naprawy? Więc oprócz pozwolenia na budowę amerykańskiej bazy w piekle i nawiązanie z tobą handlu, potrzebujemy, żebyś naprawił KW-6.
Отремонтировали КВ-6.
Co? Nie ma mowy! Mamy ci coś jeszcze do zaoferowania. O wierny niewolniku Lewiatana, napełnij się duszami grzesznych czołgów i napełnij się mocą diabła. Czy to oszaleliście? Co robisz? Nasi żołnierze walczą z demonami, a wy im służycie. Dziś będziemy mieli nowego wyznawcę, którego dusza jest jeszcze zagubiona. Ale dla naszego proroka nie ma nic niemożliwego. Co wy głupcy robicie? Nie rozumiesz, co Lewiatan chce zrobić z tym światem? Chce zniszczyć większość świata i zrobić z reszty niewolników i on ciebie nie potrzebuje. Przywrócę ci na właściwą drogę do wiecznej służy panu Lewiatanowi.
Bo ja jestem wielkim Lewiatanem. Służę Lewiatanowi. O wierny niewolniku Lewiatana, napełnij się duszami grzesznych czołgów i napełnij się mocą diabła. Mam już dość tych małych dusz. Dajcie mi większego grzesznika. Ale tam jest Chrysler, próbuje odpalić, ale ty zdjąłeś broń. Tak, ale ma duży arsenał, wybuchnie jeszcze więcej. Choć to bezduszna maszyna, to silny i niebezpieczny wróg naszych zwolenników. Wchłońcie go! Myślałem, że mają zrobić ze mnie demona, albo popełnili fatalny błąd. Bo ja jestem demonem! Towarzyszu, jestem IS-44 w ciele Karla! Jestem sojusznikiem i ten zdrajca! Tak, jestem KW-44 w ciele szczupaka! Ale przyszedłem, żeby zwalić na ciebie wszystko! Poruczniku, ten betoniarz to prawdziwy zdrajca! W wózku wycofaj się, zbudowaliśmy ci tam nowego przyjaciela! Będziemy musieli cię zneutralizować!
Złapać! Czas na! Subskrybuj! Ciąg dalszy nastąpi.